Cześć, tu Bartek Stefański i zapraszam Cię do mojego podcastu Budzimy się do życia. Podcast, w którym odnajdziesz motywację do działania, skupienie w medytacji, dzięki czemu odnajdziesz swoją drogę życiową. Dzięki za Twoją obecność, jestem bardzo wdzięczny. Ponieważ jesteśmy w nowym roku, specjalnym roku 2022, porozmawiajmy o motywacji, abyś był bardziej podekscytowana. To też nie ma znaczenia, kiedy tego słuchasz, ponieważ zaangażowanie w siebie jest jedną z najważniejszych rzeczy, które robimy w życiu. I naprawdę powinniśmy to robić każdego dnia. Jeśli to Twoje pierwsze spotkanie motywacyjne ze mną, to chcę Ci powiedzieć, że są różne odcinki Budzimy się do życia. Motywacyjne to te w całości inspirowane jakąś historią lub anegdotami. Możesz zacząć słuchać z łóżka lub później w ciągu dnia, w dowolnym momencie. A teraz zaczynamy. Dołączcie do mnie i weź głęboki i świadomy wdech i wydech. Nie musisz też robić niczego wyczerpującego. Możesz śmiało zrobić sobie teraz kawę lub herbatę i po prostu mnie słuchać. Lub zrobić te ćwiczenia też w późniejszym czasie. To wszystko jest ok i jestem wdzięczny, że ze mną jesteś. Gdy patrzymy w przyszłość, wiele osób będzie próbowało zmienić swoje nawyki, zmienić swój styl życia, zmienić relacje lub awansować na wyższy poziom kariery. A wszystko to są fantastyczne cele, ale często nasze zaangażowanie w to zanika, gdy doświadczamy niepowodzenia. Otrzymujemy negatywną opinię lub inne rzeczy, które wymagają uwagi. Zewnętrzna presja naszego życia, presja, która pochodzi z zewnętrznych źródeł, powoli niweczy nasze zaangażowanie w zmianę i ulepszanie siebie. Wkrótce wydaje się to niedostępne, więc poddajemy się. I to jest naprawdę niefortunne, bo jedyną niedostępną rzeczą jest zmiana. Świat nie jest w stagnacji, jest w stałym ruchu, a ty jesteś liderem zmiany. Czasem może się coś wydawać, że utknęłaś, utknąłeś, ale tak nie jest. Z każdą mijającą chwilą zmieniłaś, zmieniasz się trochę bardziej. Nawet przez utrwalanie nawyków, które już masz. Widzisz, każda chwila to okazja i ona ucieka. I w każdej chwili mamy zewnętrzne naciski, pochodzą ze wszystkich stron i kradną oswojenie, którego potrzebujemy, aby dokonać w nas zmiany. Mogą to być przyjaciele, rodzina, może to być praca, a nawet program telewizyjny, który lubisz. Żadna z tych zewnętrznych rzeczy sama w sobie nie jest taka zła. Problem pojawia się, gdy nie stawiamy na pierwszym miejscu siebie.
Ale te zewnętrzne naciski to uniemożliwia nam bycie przyjacielem, rodzicem, współpracownikiem lub przedsiębiorcą, którym tak naprawdę mamy nadzieję być. Tak więc, przyjaciele, zachęcam Was do zaangażowania się w siebie dzisiaj i ponownego poświęcenia następnego dnia na siebie. Nie dla siebie, tylko na siebie, na swój rozwój, na swoje cele zawodowe, relacyjne, miłosne, rodzinne, to co wybierzesz. Ponieważ kiedy patrzysz wstecz na swoje życie, nie przejmujesz się dodatkowym programem telewizyjnym, czy to, co powiedziała twoja przyjaciółka, czy ktoś tam. Będziesz się troszczyć o to, czy sprawdziłaś, czy sprawdziłeś wówczas to, kim możesz stać się wówczas, kiedy podejmiesz działanie. Wybierasz w każdej chwili swojego życia. Decydujesz o wszystkim. Niezależnie od tego, czy przetasowałeś własne granice, czy zostawiłaś ślad wart zapamiętania. Niech więc perspektywa własnego rozczarowania podsyci cię, abyś nie zignorowała, nie zignorował rozpraszaczy i nadał priorytet sobie, własnemu rozwojowi i własnym celom. Ponieważ w końcu jesteś jedyną osobą, z którą spędzasz całe życie. Jesteś tym, który marzy o lepszym życiu dla siebie. Jesteś tym, który decyduje o tym, czy przeżyłeś, przeżyłaś pełne życie. Jesteś tym, który w końcu będzie dumny lub rozczarowany. Ale to nie znaczy, żeby ignorować wszystko, co inne. To po prostu oznacza, żeby ustalić priorytet na siebie. A jeśli masz niepowodzenie, to nie pozwól, aby cię to powstrzymało. Wstań i spróbuj dalej. Jeśli inni mówią, że nie możesz tego zrobić, odpowiedz: tak, mogę i ty też powinieneś wierzyć w siebie. To są twoje ograniczenia. Zobowiązuj się i powtarzaj to w kółko. Niech cel przyświeca ci bez końca, a wtedy go osiągniesz. Wtedy warto więc podnieść się i iść dalej, aby nawet gdy upadniesz. I warto zignorować ludzi, którzy próbują cię powstrzymać. Ich zazdrość o twój rozwój nie jest twoim problemem. Tak więc, moi przyjaciele, proszę was o przyłączenie się do mnie dzisiaj. Zaangażujmy w to siebie. Zróbmy krok do przodu, aby stać się osobą, którą mamy nadzieję stać się i by osiągnąć swój cel, o którym marzymy. A jutro zróbmy to samo. Jeśli będziemy się tego trzymać, będziemy osiągać kolejne cele i będziemy zmierzać w naszym super kierunku. Cóż, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że zapaliłem w Was ogień do działania i zmotywowałem. Chcę podziękować wszystkim, którzy słuchają Budzimy się do życia. Bez względu na to, czy jest to Twój pierwszy odcinek, czy śledzisz mnie od początku. Zacząłem ten program we wrześniu ubiegłego roku, 21 i szczerze mówiąc nie mogę uwierzyć, jak daleko to zaszło. Zrobiłem to jako eksperyment, głos serca, zarówno aby zobaczyć, czy ludziom podoba się tego rodzaju podcast i zobaczyć, czy mogę zrealizować własne cele. I cieszę się, że mogę powiedzieć, że okazało się to słuszne.
Mam więc nadzieję, że dołączysz do mnie i będziesz mnie słuchać nadal, bo to świetna zabawa. Dziękuję wszystkim, którzy po drodze udostępniali podcast oraz komentowali go w mediach społecznościowych. Wszyscy możemy skorzystać z dodatkowej pozytywności w naszym życiu. To właśnie staram zaoferować się w tym programie. I tak się tym cieszę, że mam słuchaczy takich jak wy i takich jak ty właśnie. Dzięki. Więc co chcę powiedzieć, żebyśmy byli dalej kolejny rok i spróbowali, co wyjdzie z tego podcastu. Jestem bardzo ciekaw, co myślisz i bardzo cię proszę, zostaw nowy komentarz pod postem na YouTubie, na Facebooku i na Instagramie. Pamiętajcie też, że piszę książkę Medycyna Życia. Tam też zaglądajcie. Dzięki, cześć.